Sakury to najważniejszy symbol Japonii, ale my jesteśmy w Polsce i mamy też kolekcję sakur, jedną z większych kolekcji sakur na Polu Mokotowskim. I co my tu mamy?
Mamy piękne wiśnie, bo to są wiśnie kwitnące. Kwitną nie tak długo, bo one kwitną tak do 2 tygodni, ale dzięki temu, że kwitną w różnych terminach, to możecie sobie tą zdobność dość mocno rozciągnąć w czasie.
Wydłużyć.
U nas zaczynają pierwsze, to jest Beni Shidare. Za nami tutaj piękne widzimy.
Somei Yoshino, przepiękna.
To są właśnie jedne z pierwszych, natomiast kolejne, które będą nam zakwitać, powodują to, że tak naprawdę do połowy maja tą zdobność mamy, a zaczęliśmy na końcu marca. Przepiękne wiśnie, polecamy, jak szczególnie w wietrznej pogodzie, jak opadają te płatki, są niezwykle urokliwe. Oprócz zróżnicowanego kwitnienia, sakury też mają różne pokroje. Najbardziej popularna, czyli Prunus serrulata kanzan, to jest taki odwrócony trójkąt, odwrócony stożek. Tutaj akurat stoimy przy pięknej, takiej płaczącej odmianie, która ma wszystkie tutaj gałęzie w dół. Ale mamy też odmiany kolumnowe, mamy bardzo rozłożyste, więc to jest bardzo, bardzo bogata grupa i każdy na pewno znajdzie coś dla siebie.
Jeżeli chcecie mieć swoje święto Hanami, zapraszamy pod nasze wiśnie. To jest szczęśliwy czas, kiedy płatki właśnie wiśni mogą na Was samoczynnie spadać i to jest podobno bardzo duże szczęście w Japonii.